Witam, jest ze mną Mariusz Cieśliński po Pro M M A Challenge.
Witam serdecznie.
Y, Jak potoczyła się walka? Mm.
No tak było widać, nie? No brakowało doświadczenia przede wszystkim i to było widoczne i no tak zawalczyłem, jak potrafiłem, nie? Tam nie mogłem się przede wszystkim też wstrzelić w dystans taki jak chciałem, no kurczę, obawiałem się parteru, nie? Ale w parterze sobie tam jakoś dawałem radę, a tu troszeczkę w stójce do siebie mam żal, że no mówię, nie złapałem tego dystansu tak jak potrzeba było.
Mhm, no tak, można powiedzieć, że nie wyko-, nie wykorzystałeś wszystkich swoich zalet właśnie w walce w stójce.
No bałem się też kopać od początku pierwszej rundy, no bo w trakcie przygotowań sobie troszeczkę tam naciągnąłem wiązadła w prawym kolanie i no bałem się, obawiałem się, czy noga wytrzyma. No i tak widziałem, że czułem, że z czasem im upływa walka, ta noga się trzyma <laughs> nieźle, zachowuje nieźle, zacząłem dopiero w trzeciej rundzie tak naprawdę kopać, nie? I ten główny atut miałem tak troszeczkę ograniczony, tam jednak w podświadomości coś tam była jakaś obawa, czy to czy noga wytrzyma, nie? No ale to mówię, to nie jest wytłumaczenie, wziąłem walkę tak jak jest i mam nadzieję, że kibicom się podobała.
Mhm, rozumiem. Y, ten parter właśnie był słaby, przeciwnik był też bardzo silny, prawda? Tam w pewnym momencie był dosiad, ale niestety przetoczył ciebie i znowu byłeś na dole.
No czuć różnicę tych kilogramów, nie? Martin chyba zrzucał tam trochę więcej ode mnie, ja tak naturalnie ważę sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt cztery kilogramy. Tutaj do sześćdziesiąt jeden robiłem tak naprawdę trójkę, Martin chyba robił kurczę trochę więcej, nie? No ale no, czuć było to przede wszystkim jego doświadczenie. Tam siła, tam czuł, że mi puchnie, czułem, że mi puchnie, tam siła jego była na pewno wyraźna, nie? Ale było też czuć, że jednak to zbijanie wagi troszeczkę zostawiło piętno, no bo tam no, no puchł mi, no niestety ja nie wykorzystałem, to mój błąd, y, zrobiłem, no i zapłaciłem za to przegraną.
Mhm, rozumiem. Z kim przygotowywałeś się do walki i gdzie?
W stójce się przygotowałem z chłopakami z Promaka, w ogóle jeśli chodzi o M M A, to robiłem z chłopakami zgrupowanie w Świeradowie z Tomkiem Drwalem, tam z, Tom, z Tomkiem Kondraciukiem, Damianem Milewskim, Michałem Kitą, Bartkiem Fabińskim. No całą tą paką pojechaliśmy do Świeradowa. Jeśli chodzi o parter, to robiłem cały czas, no przez kilka, można powiedzieć, tak naprawdę to trzy miesiące też się przygotowałem stricte pod walkę, to robiłem to w Dzierżoniowie, w junior, w wrestling. No i ten, co tu mogę powiedzieć, no, no jednak treningi to treningi, a doświadczenie, doświadczenie się nie wytrenuje.
Mhm, rozumiem. Y, co było takim bodźcem, żeby wziąć tą walkę zawodową w formule M M A?
Bodźcem to było to, że już od kilku lat z chłopakami jeżdżę razem na zgrupowania wspólne, razem trenujemy, razem się przygotowujemy gdzieś tam, czy z Tomkiem, czy z Michałem, no, często się spotykamy na treningach, no i kiedyś zażartowali, że w końcu powinien się skusić na walkę w M M A. No akurat powstał nowy, nowa siła na rynku polskiego M M A, Promo, czyli prommac. Dostałem konkretną propozycję, zbiegło się wszystko w czasie i tak znalazłem się w oktagonie.
Mhm, rozumiem. Y, czy ty czujesz się spełniony? No bo w sumie już bardzo dużo osiągnąłeś w sporcie.
W sporcie czuję się spełniony, no ale No, cały czas ciągnie człowieka do wyzwań. No, nigdy bym nie osiągnął tych swoich sukcesów w stójkowych sportach, gdybym nie stawiał sobie jakichś właśnie wyzwań. I tym kolejnym wyzwaniem dla mnie było spróbowanie siły w wszechstronnej walce wręcz. No, co mogę powiedzieć, że no, podoba mi się to, nie? Tylko mówię, no, jestem zły, czułem, że po prostu walka była do wygrania, ale no, brakowało mi tego doświadczenia, no bo kondycyjnie nie zdechłem, mało tego tam w parterze, tam gdzie miałem mieć niby minusy, no to tam potrafiłem się wybronić, wziąć, zrobić taką pasywność jakąś, no tak, taki był w sumie jakiś tam plan właśnie, żeby tak miałem robić i to robiłem, nie? Zawiodłem przede wszystkim w stójce.
Mhm. Rozumiem. Zobaczymy cię jeszcze w formule M M A?
Na pewno.
Kiedy?
No czekamy na następny event Promaka, nie? Także to będzie, no dzień dzisiejszy to ja chyba odpocznę przez niedzielę, w poniedziałek trzeba jechać na trening.
Ćwiczyć parter.
No nie tylko, nie? Ale wszystko robimy, nie? No dalej wracam do reżimu treningowego, porozbijany tam jakoś nie jestem, to chyba tylko, nie wiem, na głowie będę musiał jakieś tam szwy założyć lekkie i do treningu trzeba wracać.
Mhm. Wracając do organizacji, jak do, oceniasz debiut jej na, jej na polskim rynku M M A?
No mi się wydaje, że przede wszystkim fajnie to było, że bez żadnych fryków yy, ze sportowcami yy, hala była wypełniona tak jak trzeba. Yy, w takim mieście jak Wrocław, który ma naprawdę dużo alternatyw w sobotni wieczór. Yy, I tutaj naprawdę trzeba powiedzieć, że chłopaki z Promaka naprawdę dużo, dużo wysiłku włożyli w promocję imprezy. Yy, no, mi się wydaje, że fajnie sprzedali na tym rynku tą całą imprezę. Przede wszystkim były, było widowisko, była fajna oprawa, no i to przede wszystkim jest najważniejsze, w, w oktagonie była akcja.
Mhm. Rozumiem, ty też jesteś trenerem, marzysz o wychowaniu swojego olimpijczyka, tak?
No i olimpijczyka albo zawodnika U F C, nie? Lub kogoś, kto zawalczy na Lumpini albo na Radża na stadionie w Tajlandii, ale to są moje marzenia z, jako trenera. Mam nadzieję, że to spełnię.
Mhm. Jest ktoś na razie blisko tego?
Jest paru chłopaków, którzy trenują u mnie i no, tak naprawdę cały czas pracujemy. Nie chcę zapeszać, bo to mówię, jakieś, wiadomo jak to z młodymi ludźmi jest, nie? Zakocha się nieszczęśliwy i rzuci treningi, nie? To brakuje czasami tej młodzieży takiej, mówię, takiej systematyki lub periodyzacji, ale jest parę fajnych chłopaków, z którymi pracuję.
Okej. W takim razie ja dziękuję za udzielenie mi wywiadu. Jeśli chciałbyś komuś podziękować, to proszę bardzo.
No, podziękować chciałbym wszystkim, przede wszystkim kibicom za to, że no, ciepło mnie przyjęli w nowej płaszczyźnie walki, nie, którą jest M M A i w oktagonie.